Drogą krajową numer 21 wjeżdżam właśnie do Słupska.
Za 300 metrów na rondzie drugi zjazd.
Z Kobylnicy do Słupska wjechałem i z pomocą nawigacji przez Słupsk przejedziemy się w kierunku Ustki. Kto wie, Ustka jest na znakach, więc bez nawigacji myślę, że też dałoby radę.
Za 300 metrów na rondzie drugi zjazd.
Zobaczymy, czy to się pokrywa to, co mówi nawigacja, z tym, co mamy na drogowskazach. Ustkę mamy w lewo, więc coś nas tutaj nawigacja oszukuje troszkę. Ale okej, dobra. Usłuchnę nawigacji. Pojadę na wprost przez rondo, bo troszeczkę miastem mnie tutaj ma dzięki temu poprowadzić, więc troszkę sobie też popatrzymy na Słupsk. Co prawda jest już zmierzch trochę, ale myślę, że jeszcze damy radę co nieco zobaczyć. Zresztą taki podwieczorny przejazd przez tak spore miasto jak Słupsk też, myślę, może mieć swoje uroki. Tu jest, szanowni rowerzyści, tylko przejście, więc powinniście rowerki przeprowadzić. A wy nie dość, że przejechaliście, to jeszcze wpadliście z taką prędkością, że jakbym ja nie wyhamował, to miałbym tych rowerzystów na sobie, na aucie.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Czyli dobrze, że się już ustawiłem po lewej stronie.
Skręć w lewo.
Kompletnie nawigacja, zwracam uwagę, prowadzi kompletnie inaczej niż prowadzą znaki. Bo jak już jesteśmy tutaj, to znaki prowadziły na Ustkę prosto. Ale to dobrze, mnie cieszy, kiedy nawigacja też zaczyna prowadzić nie tylko najprostszą, ale i że czasami właśnie tak jak teraz gdzieś poprowadzi przez centra miast. I tutaj myślę, że w takim śródmieściu Słupska to jesteśmy. Chyba nawet jesteśmy, jeśli dobrze kojarzę, to chyba kilka lat temu, chyba będąc w Łebie, byłem tutaj troszkę ponagrywałem materiałów wtedy tutaj. Kilka takich tras przejechałem. Między innymi byłem wtedy pod Słupskim Wordem. Miałem okazję zobaczyć, gdzie też ten word się znajduje. No teraz oczywiście nie będę tutaj kombinował żadnych tras, prosto niech mnie Nawi przeprowadzi tutaj przez Słupsk w kierunku Ustki. Jest już, powiedziałbym, też godzina trochę już późna.
Skręć łagodnie w prawo.
Gdybym tutaj był, powiedzmy, 2 godziny wcześniej, to myślę, że troszeczkę byśmy sobie też po Słupsku pojeździli.
Za 150 metrów na rondzie drugi zjazd.
Bo ty byłeś w Słupsku kiedyś? No to byś se zobaczył trochę.
Nigdy.
No ale tak to tylko tyle, co nas tu nawigacja prowadzi.
Nigdy nie byłem w Słupsku.
Pooglądać Słupsk.
Za 200 metrów na rondzie drugi zjazd.
Drugi zjazd to chyba dam radę tym pasem. Czy żółto-niebieskie tu są? O, 19B. O, tu już mamy drogowskaz na Ustkę.
Zjedź z ronda. Skręć w prawo na rozwidleniu. Za 200 metrów na rondzie drugi zjazd.
Czyli prosto, to dam radę z tego pasa. I prosto już chyba będziemy w stronę Ustki lecieć. Tak mi tutaj to wygląda. Ale rond tutaj dużo. Co chwila rondo. Trochę jak w Dąbrowie teraz.
No.
To są Mercedesy? Autobus Mercedes?
Iveco, to Iveco jedzie.
A Iveco?
No. Iveco, PKS Słupsk.
To oni tu nie mają tych autosanów.
Nie wiem, co oni tu mają.
Bo Iveco jest polskie, nie?
Nie, czekaj, Mana składają w Starachowicach. A Iveco nie wiem gdzie robią. Jakaś zwężka tu jest. 17 km jeszcze do Ustki.
No.
17 km, 18 minut.
Ile to jest do Poznania?
Do Katowic gdzieś, tak do Ikei mniej więcej. No tutaj wahadło, czyli dobrze przypuszczałem, że tu wahadełko. No, a my już jesteśmy w zasadzie na wylotówce w stronę Ustki. Potwierdzenie 17 km do Ustki. Robi się coraz, coraz ciemniej, tak więc myślę, że na razie, chociaż za chwilę jeszcze
Za 500 metrów na rondzie drugi zjazd.
będę miał kolejne rondo za chwilę. Tutaj w Słupsku. Oświetlenie uliczne jeszcze się nie świeci. I Ustka prosto na rondzie.
Zjedź z ronda.
To na pewno
No.
został.
No i co? I to by było w zasadzie na tyle, jeżeli chodzi o mój przejazd przez Słupsk. Oczywiście mam nadzieję, że jeszcze tutaj w te tereny kiedyś zawitam. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się na jakiś dłuższy pobyt przyjechać, czy do Ustki, czy do Dołyby. Wtedy na pewno troszkę czasu w Słupsku sobie też spędzę. No a na tą chwilę cóż, tak jak mówiłem przed chwilą, jest coraz ciemniej, więc mówię Słupskowi dobranoc, no i do zobaczenia kiedyś, a przede mną jeszcze trochę ponad kwadrans drogi do Ustki.